Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Żuber, witam w kolejnym odcinku z Farminga. Jak widzicie, e, rozrzutniczek nasz idzie do sprzedaży, a my kupujemy nowy rozrzutniczek, tylko że za chwilkę zobaczycie, o co chodzi. Czy on będzie w tej kategorii? Nie, on będzie w tej innej, on będzie w przyczepach, bo kupimy sobie rozrzutniczek. Gdzie on jest? O, Fortschritt. Z tym, że my kupimy z adapterem do wapna. Będziemy sobie zmienić adaptery. Oczywiście. Bo mamy akcję dzisiaj wapno. Będziemy zmienić adaptery w zależności od potrzeby. Będziemy sobie albo adapter do obornika, albo adapter do wapna, albo adapter bez adaptera. Też w sumie możemy używać wapno. Myślę, że całość chyba pójdzie, czy nie? Nie, myślę, że wystarczy pięćdziesiąt procent, bo to malutkie pole jest. Raczej nam wystarczy tyle, ile mamy. Ciężko mu z tym wapnem. Jednak, kurczę, nie wiem, czy nie za mało sprzęcior mam. Chociaż... Nie no, pasuje raczej ten taki Ferguson do takiego sprzętu, no. Powinien. Koło stu koni. Powinien dać radę. Także my tutaj będziemy yy, rozsiewać wapno. Yy, już yy, belki zwiozłem z tamtego pola. Yy, na razie nie sprzedawałem. Dlaczego? Bo yy, pomyślałem sobie, skoro mi laguje na gospie, to wywiozę. I przy sprzedawcy, przy strychu właśnie tam, yy, to jest, już mówię gdzie. O tutaj przy supermarkecie, a sobie podejdziemy, zobaczycie. Ustawiłem kilka belek, o, sobie zwiozłem, o tutaj i sobie leżą. Będzie lepsza cena, to sobie sprzedamy. Chcę zobaczyć, porównać yy, ceny, jakie będą w porównaniu tutaj i tam. Yy, jak bardzo będziemy do przodu z tym wszystkim. Nie wiem, czy tych... O, jeszcze tutaj belek nie sprzedać, bo nawet tego nie ruszyłem. Mam jeszcze tutaj, w tym o, pierdolniczku tu. Za kombajnem jeszcze bele sprzed nie wiem ilu sezonów, jeszcze z nich korzystam. I nie to, że tam e, żałuję, tylko non stop mają na full nas rzucane. Także elo. Dobra, a my idziemy zsiewać wapno.
Spoko, trochę wąsko sypie, ale myślę, że spoko tutaj nadrobimy tym, że nie trzeba co chwilę jeździć. To też jest ok. <clears throat> No, na pewno będzie od naszego siewniczka, ale myślę, że i tak właśnie <clears throat> tym, że yy, raz zatankujemy sobie za dużo pieniążków, to będzie git. Dobra, sobie u sąsiada zawrócimy. Tam trochę mijaczkę zrobiłem, ale to nic i tak, i tak, bo będziemy na zimę wyorywać tutaj kawałeczek, także i tak będę musiał dosypać i tak. Także na luzaku. Aby tutaj na środku nie robić mi omijaków. Dobra. Tak śmiesznie, bo wąsko właśnie rozsypuje się, nie mogę przyzwyczaić, ale myślę, że tutaj ok. Nie mam co tutaj narzekać, bo on mieści ile? No nie, nie pamiętam, chyba tam jedenaście tysięcy. Coś koło tego, no to myślę, że jest spoczko. Spoko się robi. Możemy go sobie właśnie też przerobić na rozrzutnik. To nam się przyda na kolejne dni, bo mam już trochę obornika, chociaż podejrzewam, że będę miał go więcej. Mam obornika, już zaraz wam powiem, tylko zatrzymam się, bo będzie mi ciężko mówić, jechać i pokazywać wszystko na raz. Słoma. Obornika mam czterdzieści tysięcy. Cztery rozrzutniki <clears throat> jedynie.
No, tak średnio raczej bym powiedział, ale jeszcze trochę będę przewijał, bo czeka mnie jeszcze, czekają mnie jeszcze tam żniwa. Zanim w ogóle coś ruszę, to muszę najpierw tamto skosić. Podejrzewam, że będzie na odcinku, ale nie będę kosił. Tak dużo już robię żniw i wszystkiego, że po prostu puszczę tam pracownika przed odcinkiem obkoszę albo na odcinku i puszczę tam ziomeczka, niech mi tam robi. Dobra. Prawo zaliczyłem. Dobra, jedziemy. Dykens. Już ostatni przejazd. Ej, to strasznie szybko poszło nam. Nie spodziewałem się, że aż tak szybko to będzie. Tak szczerze. Będziemy musieli jeszcze trochę pieniędzy wyskombinować coś skądś. Nie wiem, dlaczego mam osiemnaście tysięcy aż. Przecież miałem, nie pamiętam ile. Przecież kupiłem to za dwadzieścia kilka tysięcy. Yy, wapno. Nie mam zielonego pojęcia. Ale nie, nie wiem, czemu mam, miałbym się martwić, że mam dwadzieścia tysięcy. Spoko. <laughs> Nie ma, nie ma czym się przejmować za bardzo. Dobra, czy upewnić się, czy my gdzieś jeszcze na pewno nie potrzebujemy. Pewno. Tutaj mógłbym dosypać trochę. Jak mi się zostanie, to tam pojedziemy. A, tam nie, bo jest tam słonecznik. To nie pojedziemy. <laughs> Kurczę, za, za dużo nasypałem. Ja wiem, że tu będzie mało. Sobie tylko piątkę cyknę.
Dobra, to tak to sypiemy. I tutaj na tym nie będziemy sypali, bo tutaj będzie budowa. Podejrzewam, że jakoś na jesieni, ewentualnie na wiosnę, jak będziemy mieli trochę więcej pieniędzy, to sprzedamy nasze plony. Budowa kurnika. Wygadałem. Miałem nie mówić, co to chyba. Czy mówiłem? Nie pamiętam, ale jak mówiłem, to mówiłem, jak nie mówiłem, no to już powiedziałem. No tutaj jeszcze kawałek podsypiemy. Dobra. Na razie u nas nie ma za bardzo co robić, także raczej podejrzewam, że pojedziemy na misję i chciałbym jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Tylko tutaj muszę... A, można wyładowywać. No i spoko. Bardzo mi się to podoba, bo chciałbym zrobić akcję tego typu, że ciekawe jak to wyładowywanie, czy to będzie w Big Packach, czy to będzie w tym kupie. I cyk. A, no okej, w Big Packu. No i spoko. Dobra, my na razie tutaj zostawiamy. Pojedziemy sobie na jedną misję. Na razie u siebie nie mamy za bardzo co robić. Kultywatorowanie, orka na czterdzieści trzy. Orka na sześćdziesiąt trzy. Orka na dwadzieścia. No i sporo ludzi chce, żebym im poorał. Hmm, dwadzieścia. Tutaj jest dwadzieścia. Ale czterdzieści trzy poorać. Hmm. To później spoko pole, żeby je tutaj kupić w sumie. Co nie? Te i te. To kosztowało mnie sześćdziesiąt osiem tysięcy. Już miałem tutaj kupywać. Chociaż to też jest spoko. Ono tutaj strasznie jest dziurawe. Kurczę, coś tak, żeby właśnie czterdzieści trzy, sześćdziesiąt, orka na dwudziestce. Tutaj. Dobra, to pojedziemy na te czterdzieści trzy, ale czy będziemy kupować, to jeszcze nie wiadomo. Tego sprzęta kasimy. Kultywator w sumie miałem podpięty. Ale odsypniemy.
Opinanie i dzida. Nie mówię, że będę cały czas robił, ale najwyżej później ustawię sobie pracownika. Trochę podorzymy. Dzida, dzida. Yy, mówię, trzeba trochę zarobić pieniędzy, żeby ten kurnik postawić. Jak mi się uda z misji pozarabiać, to postawię go na jesieni, jeżeli nie, no to na wiosnę. Ewentualnie sprzedamy słonecznik, bo słonecznik ma spoko cenę, tak. Ja nie złożony nie da. Złożony. Albo muszę chyba obrócić. Ale już teraz się nie opłaca go nawet tutaj składać, bo już jesteśmy. Mówię, zrobimy pieniążki, będzie kurniczek, nie będzie, no to będzie na wiosnę. Bo tutaj mnie nie mocno, to nie boli. Nie, nie ma lipy, jak to mówią, tak. I na wiosnę postawimy i wtedy będą kurki mocno tutaj rzeźbione. E, raczej to będzie ferma nastawiona na jajka. Będzie to ferma nastawiona na mięso, bo wolałbym z jajkami się bawić, tak szczerze. Czy z, ze sprzedażą kur. No i spoko, fajnie się to robi, tylko że strasznie blisko wioski, ale to nic. I takie górki tu są, nie wiem, czy chcę je te pole kupywać, bo tutaj trzeba było sprzęty plus nie wiem ile. Chociaż zobaczymy, jak tu pług ten idzie. Będzie taki wyznacznik, jak co tu można pociągnąć takim, załóżmy, ursusikiem. Dobra, cyk. Puszczamy ziomeczka, a my sami jedziemy ogarnąć tam świnki, tylko że mam sporo już nawyrzucane, to wolę tamto wrzucić, żeby już tam się nie marnowało i w ogóle. Siana nie, słomy nie będę wrzucał, bo to sześćdziesiątka, ona się dławi przy ścielarce. Zresztą tak dowalono ścielarę, że to masakra.
Zobaczymy, czego brakuje, najwyżej dorzucimy, jak niedużo brakuje, to trudno. Sporo tutaj. Kukurydzy mamy już bardzo, bardzo mało. Będzie trzeba trochę zrezygnować z takiej populacji świnek. Już patrzę, że tutaj pełno mam w korycie. Jeśli chodzi o kukurydzę, no. No jest mara spoko, tylko słoma. I poprawić czystość. To podejrzewam, że o ten dziubdziałek. Tak? czterdzieści osiem procent. Gdzieś to jest brudno. Trudno. Eee, jajka. Ile mamy jajek? Sporo nawet. Jak tam cena jajek? Tu będzie siódmego, będzie duża. Dobra. To się wstrzymamy. Obornik. Dużo mamy. Wywożonko. Na chwilę odczepimy. Rzutniczek. Spoko strasznie jest ten Fortschritt. Chciałem w innych kolorach w sumie. Zapomniałem zmienić, bo chciałem w takich podobnych jak mamy kombajn. No ale sporo Fortschrittów już się pojawiło u nas na gospie. W sumie dobrze. Tanie sprzęty. Zaużywane można tam za tanie pieniążki. Fajny sprzęcik już. O kurde, ale przywaliłem. Dobrze, że nic nie połamał. No i wsio. To było na tyle. Dobra. Zobaczymy jak to orka. Chyba git na razie. Dobra. Dzisiaj taki krótszy odcinek będzie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Eee, dajcie znać, jak wam się podobało. Trzymajcie się ciepło, cześć.